Na początku grzechu stoi kłamstwo. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Drodzy, siostra Maria Róża Czacka, niedawno beatyfikowana, założycielka zakonu, który opiekuje się osobami niewidomymi, sama będąc też niewidomą, swoim siostrom, współsiostrom, bardzo kładła nacisk na to, żeby nie kłamały, nawet w żartach. Ja sam osobiście się przekonałem o tym, że jest to tak, nie powinno się nawet w żartach kłamać. Otóż ja jestem z natury człowiekiem pogodnym, lubiącym żartować i wcześniej, kiedy byłem jeszcze młodszy, bardzo często żartowałem sobie w ten sposób, że mówiłem jakąś nieprawdę i patrzyłem, jak ludzie na to zareagują. Na przykład taki żart. O, patrzcie, słonie odlatują na południe. No i wtedy ludzie patrzyli, a ja się śmiałem z tego ich i z ich właśnie takiego zaufania, które mieli. W ten sposób nadszarpywałem to swoje zaufanie. I pewnego razu poszedłem do jednej mojej znajomej i opowiadam jej o czymś takim niezwykłym, a ona mówi: nie, to nieprawda. Jak to nieprawda? Mówię prawdę. Nie, ty żartujesz. Jak to ja żartuję? Mówię prawdę. Nie, ty żartujesz. No i okazało się, że te moje głupie żarty podważyły moje zaufanie, że ona już nie ufała mi. Wiecie, kłamstwo jest bardzo czymś złym i ono stoi u początku dramatu pierwszych rodziców. Przeczytam teraz fragment opisu pierwszego grzechu. Otóż Bóg zabronił jeść z jednego drzewa. Szatan wszedł w dialog z Ewą i powiedział, że Bóg powiedział, żeby nie jeść, bo umrą. A co mówi szatan? Szatan mówi: na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą wam się oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Nie umrzecie, będziecie jak Bóg. To były kłamstwa. I dalej. Wtedy niewiasta spostrzegła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia, że jest ono rozkoszą dla oczu i że owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Zerwała zatem z niego owoc, skosztowała i dała swojemu mężowi, który był z nią, a on zjadł. Wtedy otworzyły się im oczy, oboje poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski.
Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w porze powiewu wiatru, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty. Drodzy bracia i siostry, kłamstwo szatana zaowocowało tym, że pierwsi rodzice zaczęli się bać Pana Boga. Zaczęli przed Nim uciekać. I od tamtego czasu kłamstwo powoduje to, że rosną mury, oddzielają nas od drugiego człowieka, bo my, kłamiąc kogoś, zaczynamy się go lękać, bo gdy to kłamstwo wyjdzie na jaw, to co będzie? I też kłamstwo się potem przenosi. Kłamstwo owocuje tym, że musisz mówić kolejne kłamstwa. Adam zapytany, czy ty co to zrobiłeś, zrzuca na Ewę, Ewa zrzuca na węża i żadne z nich nie chce się przyznać, że to ono. Żadne nie przeprasza za swój grzech, ale chce zrzucić winę na kogoś drugiego, na tego innego. Wiecie, kiedy my dziś zaczynamy te rozważania o przebaczeniu, to najczęściej co nam się kojarzy? Kojarzy nam się osoba, która nas skrzywdziła. I hasło przebaczenie najczęściej kojarzy się z tym, że ja powinienem komuś przebaczyć. Ale jest też druga strona tego medalu, że ja też potrzebuję przebaczenia, że ja też kogoś skrzywdziłem. My odczuliśmy zło grzechu na naszej skórze, zło grzechu drugiego człowieka. Natomiast ja często nie odczułem na swoim skórze, nie przeczuwam nawet, jak ja skrzywdziłem innych ludzi. Dlatego na początku, kiedy rozmyślamy o przebaczeniu, musimy stanąć w prawdzie, w prawdzie o nas samych i o innych ludziach. Bo tylko prawda prowadzi do wolności. Jezus Chrystus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
Kiedy Piłat przesłuchiwał Jezusa skazanego przez kłamstwo, bo zarzuty, które stawiane były Jezusowi, były wszystkie kłamliwe. I Piłat o tym wiedział, że wydali Jezusa z zazdrości. I Piłat mówił, kim ty jesteś? A Jezus mówi, ja jestem królem. Ja się na to narodziłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. I Piłat mówi, a cóż to jest prawda? Prawda jest zgodnością rzeczy. Prawda jest prawdą. Ona mówi nam to, co jest. Dlatego, żeby pojednać się, żeby przebaczenie zaistniało, musimy wrócić do prawdy. Musimy przyznać się do prawdy. I ten drugi człowiek, aby nastąpiło pojednanie, przebaczenie, też musi przyznać prawdę. I dziś chcę Was zaprosić do tego, abyśmy się zastanowili, jakie są nasze fałsze, jakie są nasze zakłamania, jakie są nasze ucieczki. I żebyśmy się też nie bali stawać w świetle prawdy. Każdy z nas wie, jak trudno się jest przyznać, jak trudno jest wyznać, że to ja zrobiłem, że to jest moja wina, że to jest mój grzech. Domagamy się prawdy od innych, domagamy się przeprosin od innych, ale my też potrzebujemy. Na początku właśnie punktem wyjścia do przebaczenia jest modlitwa, którą codziennie wierzący modlą się. Ojcze nasz, przebacz nam nasze grzechy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom. Czyli celem, intencją tej modlitwy jest, aby Bóg nam przebaczył. My chcemy, bo my uznajemy nasze grzechy. Przebacz nam, jak i my przebaczamy innym. Ale celem jest to, żebyśmy doznali przebaczenia. Dlatego musimy też na to zwrócić uwagę. Nie bójcie się prawdy. Prawda nas wyzwala. Tak Jezus powiedział. Prawda was wyzwoli. Prawda o nas samych. Chcielibyśmy, żeby inni przyznawali prawdę, a często jesteśmy ślepi i głusi na to, co jest w nas. Jezus też mówił, widzisz drzazgę w oku brata, a belki w swoim oku nie widzisz. Głupcze, najpierw wyjmij belkę ze swego oka, a żebyś mógł wyjąć drzazgę z oka swego brata. Najpierw poznaj, co ty zrobiłeś złego.
Widzicie, kłamstwo zaczęło się od złego obrazu Boga. Szatan powiedział i podważył wiarygodność Boga, prawodawcy. Podważył wiarygodność Jego przykazań, Jego intencji. I niestety w dzisiejszym czasie często my na ławie oskarżonych, winnych naszym niepowodzeniom stawiamy Pana Boga. Pana Boga, który jest prawdą, który mówi tak, tak, nie, nie. On nie ma złych intencji. On nie ma interesu w tym, żeby kłamać. I my też nie ruszymy z miejsca, jeżeli nie będziemy mówić prawdy. Wiecie, nazywają, że matematyka jest matką wszystkich innych nauk, bo matematyka jakby jest bardzo precyzyjna. 2 razy 2 równa się 4, 2 plus 2 równa się 4 i nie może się równać 5, nie może się równać 3, ale równa się 4. I matematyka, współczesne systemy komputerowe opierają się na zasadzie prawda, fałsz. Nie ma półcieni, ale prawda, fałsz. I my dzisiaj też musimy stanąć właśnie w tej prawdzie, nie w półcieniach, nie w półprawdach. Mój proboszcz kiedyś mówił jeszcze w czasach komunizmu, mówi, kłamstwo to nie jest tylko wtedy, kiedy ty nazywasz białe czarnym, ale kłamstwem jest też milczenie, przemilczenie prawdy, nie mówienie o prawdzie. Dlatego to jest przed nami wielkie wyzwanie, stawać w prawdzie o nas samych. Nie bać się prawdy. Prawda nas wyzwali. Do Jezusa musimy podejść prawdziwie. Do Boga musimy stanąć prawdziwie. Kiedyś na końcu czasów staniemy twarzą w twarz przed Nim, tacy, jacy jesteśmy. I na to stawanie w prawdzie. Z serca Was błogosławię. Pan z Wami. Niech Was strzeże błogosławi Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.